W ostatnich latach obserwujemy zjawisko, które jeszcze dekadę temu wydawało się nie do pomyślenia. Brytyjczycy i Francuzi, mieszkańcy jednych z najbogatszych, najbardziej rozwiniętych i historycznie wpływowych krajów świata, masowo opuszczają swoje ojczyzny. Nie chodzi o chwilową emigrację zarobkową czy studencką przygodę. Mówimy o decyzjach podejmowanych na całe życie, sprzedaży domów, porzuceniu dotychczasowych karier i przeprowadzce do miejsc, które jeszcze niedawno uznaliby za egzotyczne lub zbyt odległe, by je traktować poważnie jako nowe miejsce do życia. Powód? Rosnące poczucie zagrożenia w codziennym życiu. Gołym okiem widoczny wzrost przestępczości, zarówno drobnych kradzieży, jak i brutalnych napadów. W niektórych dzielnicach Londynu czy Paryża, które jeszcze w latach 90. uchodziły za spokojne i bezpieczne, dziś mieszkańcy boją się wracać pieszo do domu po zmroku. Do tego dochodzi napięcie społeczne związane z masową imigracją, która w ostatnich latach przybrała bezprecedensową skalę. To nie tylko kwestia różnic kulturowych, ale także rosnącej konkurencji o miejsca pracy, mieszkania czy dostęp do usług publicznych. Styl życia, który przez dekady był wizytówką Wielkiej Brytanii i Francji, stopniowo eroduje. Coraz wyższe podatki, inflacja bijąca rekordy i nieustannie rosnące ceny energii oraz żywności sprawiają, że nawet klasa średnia zaczyna liczyć każdy grosz. W połączeniu z pogarszającą się jakością infrastruktury, przeciążonymi szpitalami i chronicznymi strajkami, szczególnie we Francji, codzienność staje się uciążliwa, a perspektywy na przyszłość coraz bardziej mgliste. Efekt? Coraz więcej osób szuka ucieczki, nie tylko z wielkich miast, ale wręcz ze swojej ojczyzny. I choć dla wielu z nich oznacza to życie w mniejszym komforcie materialnym niż ten, do którego byli przyzwyczajeni, to perspektywa bezpieczeństwa, spokoju i stabilności staje się ważniejsza niż wszystko inne. Zapraszam na dzisiejszy naprawdę szokujący materiał. Gdy coraz więcej Brytyjczyków i Francuzów szuka bezpieczeństwa poza własnym krajem, to postawmy sprawę jasno. W niepewnym świecie bezpieczeństwo finansowe warto budować z wyprzedzeniem. Jeśli nie chcesz żyć od kryzysu do kryzysu, zacznij od fundamentów takich jak konta emerytalne IKE oraz IKZE w XTB. To rozwiązania na lata, które oferują realne korzyści podatkowe. Chcesz zapłacić mniejszy podatek już w tym roku? Wybierz IKZE. Chcesz powoli budować kapitał, który w przyszłości wypłacisz bez podatku od zysków kapitałowych? Wybierz IKE. Oba konta możesz mieć równolegle, a inwestując w XTB zyskujesz dodatkowo dostęp do tysięcy akcji i funduszy ETF z całego świata, w które do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie zainwestujesz bez prowizji. Odkryj, ile możesz zyskać dzięki kontom emerytalnym IKE i IKZE w XTB, klikając link w opisie, i przypominam, że rejestrując konto w XTB z kodem BEDNARSKI otrzymasz dostęp do wyjątkowych materiałów edukacyjnych dedykowanych początkującym, które krok po kroku wprowadzą Cię w świat finansów i pomogą Ci w podejmowaniu bardziej świadomych decyzji inwestycyjnych. Również na Twoich kontach IKE i IKZE. A teraz startujemy z dzisiejszym materiałem.
Wśród ministrów wielu europejskich rządów modne stało się mówienie o szytych na miarę programach humanitarnych i tym podobnych. Mając na myśli programy takie jak te dla Ukraińców, ale i tych określanych kolokwialnie mianem w cudzysłowie inżynierów. Iluzoryczny program dla Afgańczyków był także kiedyś reklamowany w Wielkiej Brytanii jako szyty na miarę, ale został skutecznie odłożony na półkę, a niektórzy z ewakuowanych w 2021 roku są teraz na skraju bezdomności. Można by zadać sobie pytanie, czego można nie lubić w systemie szytym na miarę? Brzmi przecież elegancko i precyzyjnie. Przywodzi na myśl dobrze skrojony garnitur z ekskluzywnego salonu mody męskiej. Ale niestety władze europejskie, jak na przykład Niemcy, Francuzi, a także angielscy rządzący, wypaczyli ten system tak, że stał się w dużej części nie do zniesienia dla ich własnych obywateli. Niestety są też przywódcy, którzy kompletnie nie przejmują się tym, jak bardzo nie podoba się to opinii publicznej i i tak przyjmują migrantów w swojej trudnej sytuacji. Spójrzmy na przykład na Francję, która wybrała bezkompromisowo proimigracyjnego Emmanuela Macrona. Lub Niemcy pod rządami Angeli Merkel, które przyjęły milion uchodźców w 2015 roku. Tylko że niestety za takie działania ludzi u władzy, mających znikome pojęcie o życiu poza otaczającym ich kryształowym kloszem, w największej mierze płacą później zwykli obywatele. Takie filmy jak ten, który teraz zobaczycie, to jedynie namiastka tego, przez co przechodzą w ostatnich latach mieszkańcy Wielkiej Brytanii.
Więc masz problem z moim słownictwem?
Ponieważ brudny migrant właśnie na mnie splunął.
A ty masz problem ze mną?
Mamy obowiązek kwestionować ten język, tak, ponieważ jesteśmy policjantami.
Bo jest brudny i jest migrantem i on mnie atakuje.
Są tam dwa słowa, które również są obraźliwe.
Dobrze, jakie są wasze numery? Więc uważasz, że mój język jest obraźliwy. 1483 i 3028.
Jesteś w miejscu publicznym, ponieważ oczywiście ludzie przechodzący obok takich.
Cóż, myślę, że brudni migranci atakujący Anglików są obrzydliwi.
Ale pani też przeklina.
I to jest problem, kiedy przeklinanie ma zastosowanie.
Publicznie. Jesteś w miejscu publicznym, gdzie są ludzie, dzieci są niedaleko. Ludzie mogą to usłyszeć. Ty jesteś...
Cóż, nie interesuje mnie wykład o poprawności politycznej. Jeśli chcesz wziąć moje dane, w porządku.
Coraz więcej mieszkańców wysp zaczyna obawiać się o los ich kraju, o czym mówią oficjalnie, bo to, co dzieje się na ulicach, często nie przypomina kraju, w jakim się wychowali, pracowali i z którym się utożsamiali.
Martwię się o Wielką Brytanię na każdej możliwej płaszczyźnie. To znaczy, moim największym zmartwieniem jest imigracja. To jeden z tych tematów, które od dawna mnie zajmują, można powiedzieć, że od dziesięciolecia.
Już mniej więcej w roku 1990 przewidywałam, że imigracja stanie się dominującym problemem tego stulecia.
By about 1990 that immigration was going to be the dominant issue of this century, and so far I've been right. It's not going to get any less dominant.
I jak dotąd miałam rację. To nie jest coś, co z czasem stanie się mniej istotne.
It's going to get more pressing.
Wręcz przeciwnie, ten temat będzie coraz pilniejszy.
The UK is accepting immigrants on a scale that is completely transforming the demographic makeup of the country.
Wielka Brytania przyjmuje imigrantów na taką skalę, że całkowicie przekształca to demograficzną strukturę kraju. I nie da się uciec od faktu, że stanowi to zarówno zagrożenie kulturowe, jak i polityczne.
And there's no getting around the fact that that is both a cultural and a political threat.
Naprawdę. Mówimy tutaj o przejmowaniu kraju. Prawda jest taka, i nikt się z tym otwarcie nie mierzy, że jeśli jesteś demokracją, to wpuszczając do siebie duże liczby ludzi, de facto oddajesz władzę polityczną.
I mean, talk about taking over. The truth is, and we don't face this, but if you're a democracy, then letting in large numbers of people is political takeover.
Pozwalasz na polityczną inwazję, ponieważ ci ludzie, a także ich potomkowie, mogą z czasem decydować o tym, jaki kształt przyjmie twoje państwo.
You are allowing yourself to be politically invaded because these people and their descendants can determine the nature of your government.
Taka jest rzeczywistość.
That's the deal.
To nie jest po prostu kwestia sprowadzania dużej liczby osób do pracy jako pomoc domowa czy przy zbiorach owoców.
So it's not just like importing a lot of maids and fruit pickers.
To ma konsekwencje, które wykraczają daleko poza takie uproszczenia.
It has implications far beyond that.
I czuję, że w Wielkiej Brytanii narasta powszechny gniew wobec tego, co się dzieje z ich krajem.
And I sense a growing popular rage in the UK about what is being done to their country without any consultation.
I to wszystko odbywa się bez jakiejkolwiek konsultacji z obywatelami. Naprawdę, czuję, że ten gniew społeczeństwa w Wielkiej Brytanii staje się coraz silniejszy.
Podobne zjawiska obserwujemy niemal w całej Wielkiej Brytanii, Londynie, Birmingham czy Manchesterze. Statystyki przestępczości rosną, a niektóre dzielnice, zwłaszcza te o dużym odsetku migrantów, borykają się z problemami podobnymi do francuskich no-go zones. Wielka Brytania również notuje rekordowe poziomy imigracji netto, a społeczeństwo coraz częściej mówi o przeciążeniu systemu opieki zdrowotnej, edukacji oraz rynku mieszkaniowego. A na dodatek renomowane hotele i pobyt w nich migrantów opłacany jest z budżetu państwa.
Witajcie wszyscy, znajdujemy się właśnie na terenie kompleksu King William Court w miejscowości Chelmsford, gdzie mieści się 98 mieszkań w jednym bloku.
Going on, guys? We're at King William Court in Chelmsford. It's a 98 block apartment with the minimum price starting at 220,000, going right through to 320,000.
Ceny za najtańsze z nich zaczynają się od 220 tysięcy funtów, a najwyższe sięgają 320 tysięcy funtów.
And yeah, we're living it up over here.
Tak właśnie tutaj wygląda życie. Można powiedzieć, że to luksusowe warunki.
This is where they're putting the migrants in luxury apartments.
To właśnie tutaj umieszczani są migranci, w apartamentach o wysokim standardzie. To jest to miejsce, Chelmsford, King William Court i całe to osiedle przeznaczone jest właśnie dla migrantów.
Subscribe, yeah? This is at Chelmsford, King William Court, and this is all for migrants.
I w sumie ciężko się dziwić rozgoryczeniu i wciąż nasilającej się frustracji wśród rodowitych mieszkańców wysp, skoro sami czują się coraz bardziej wyobcowani we własnej ojczyźnie, jadąc chociażby transportem publicznym.
Przenieśmy się teraz do Francji. Nicea, francuskie miasto słynące z barwnego karnawału, urokliwego portu, bulwaru imienia Lecha Wałęsy i tego, że położone jest nieopodal Monako. A to, co teraz widzicie, to niestety również Nicea, ale ta, która rodowitym mieszkańcom spędza sen z powiek takimi oto obozowiskami nielegalnych migrantów i ludzi bezdomnych. Idźmy dalej. Marsylia to finansowe i handlowe centrum przemytników środków odurzających wszelkiej maści. W 2023 roku według doniesień zginęło tam około 250 osób powiązanych z gangami narkotykowymi. Poważne zaburzenie porządku publicznego. Już w zeszłym roku francuscy politycy wydali raport, w którym ostrzegali, że bezwzględne kartele robią wszystko, aby utrzymać swoje miliardowe operacje. Sytuacja we Francji staje się z roku na rok coraz bardziej skomplikowana. A w czasie, co pokazują dane, rodowici Francuzi stają się mniejszością we własnym państwie. 54% młodych Francuzów w wieku od 18 do 24 lat przyznaje, że rozważa opuszczenie swojego kraju. Nie z powodu chęci podróży czy kariery za granicą, ale dlatego, że mają dość obecnego klimatu politycznego i gospodarczego. Co trzeci obywatel, niezależnie od wieku, ma podobne zdanie. Tak wynika z badań przeprowadzonych dla francuskiego dziennika ekonomicznego. Dla wielu to znak, że Francja, podobnie jak Wielka Brytania, znalazła się w punkcie zwrotnym. Państwo, które przez dekady było symbolem stabilności, wolności i dobrobytu, dziś coraz częściej kojarzy się z kryzysem społecznym i narastającymi podziałami. Jednym z kluczowych elementów tej układanki jest imigracja oraz związane z nią dawne francuskie kolonie. W 2023 roku we Francji mieszkało oficjalnie 7,3 miliona imigrantów, co stanowi prawie 11% populacji. Według Eurostatu niemal połowa z nich, a dokładnie 47%, pochodzi z Afryki Północnej, Algierii, Maroka i Tunezji. Wiele osób osiada się w biedniejszych dzielnicach wielkich miast, gdzie bezrobocie jest kilkukrotnie wyższe niż średnia krajowa, a integracja kulturowa praktycznie nie istnieje. Część z nich wręcz nie potrafi sklecić jednego poprawnego zdania po francusku. Model republikańskiej asymilacji, z którego Francja była dumna przez dziesięciolecia, dziś przypomina raczej pusty slogan niż realną politykę. W efekcie powstają całe dzielnice wykluczenia. Obszary, w których prawo państwowe jest jedynie teorią, a codzienność wyznaczają lokalne układy i przemoc. Strzelaniny w biały dzień, także w pobliżu klubów czy placów zabaw, przestały kogokolwiek dziwić. Według portalu Numbeo Marsylia została sklasyfikowana jako najbardziej niebezpieczne miasto Europy, a w wielu dzielnicach policja pojawia się jedynie w konwojach opancerzonych. Nie jest to jednak problem jednego miasta. W Paryżu imigranci potrafią rozstawiać obozowiska nawet w cieniu wieży Eiffla, a turystyczne centrum miasta po zmroku staje się strefą potencjalnego zagrożenia. Nicea, nawet pomimo swojego luksusowego wizerunku, również zmaga się z falą nielegalnych obozowisk. To część szerszego zjawiska, które w raportach francuskich polityków określane jest mianem meksykanizacji.
Procesu, w którym bezwzględne gangi przejmują kontrolę nad całymi obszarami, czerpiąc miliardowe zyski z przemytu narkotyków i ludzi. Konflikt kulturowy, społeczne napięcia widać też w statystykach dotyczących terroryzmu. Raport francuskiego Senatu podaje, że do 2024 roku ponad 5000 obywateli Francji wyjechało na Bliski Wschód, by dołączyć do państwa islamskiego. W ostatnich latach Francją wstrząsnęły zamachy od ataku nożownika w październiku 2023 roku po udaremnione plany wysadzenia paryskiego metra przed Igrzyskami Olimpijskimi w 2024. Sprawcy często byli rekrutowani w internecie i mieli powiązania z siatkami islamistów. Zamieszki w 2005, 2018 i 2023 pokazały gniew społeczny, który dojrzewał od dawna. Wystarczyła iskra, jak w przypadku śmierci 17-letniego chłopaka pochodzenia algierskiego, którego zastrzelono podczas kontroli drogowej, by kraj pogrążył się wręcz w chaosie. Tylko jednej nocy spalono setki samochodów, zniszczono dziesiątki sklepów, a rząd musiał wprowadzić godzinę policyjną i wysłać na ulicę wozy opancerzone. Dane sondażowe mówią same za siebie. 77% Francuzów chce kar finansowych dla rodzin uczestników zamieszek. 71% domaga się ograniczenia migracji, a 89% obawia się o przyszłość kraju. Do tego dochodzi wysoka, często trzykrotnie większa dzietność wśród imigrantów w porównaniu do rodowitych Francuzów, co w perspektywie kilku dekad może całkowicie zmienić strukturę demograficzną kraju. Francja czy Wielka Brytania stoją dziś w obliczu punktu krytycznego. Sytuacje dziś przytoczone nie są abstrakcyjnymi pojedynczymi zdarzeniami. To niestety codzienne doświadczenia milionów ludzi. Jeśli więc państwa te nie odnajdą drogi do realnej integracji, odbudowy bezpieczeństwa i spójności społecznej, to za kilkadziesiąt lat obraz, jaki znamy dziś, będzie tylko wspomnieniem. Pytanie brzmi, czy Francja i Wielka Brytania mają jeszcze na to czas, by zawrócić z tej drogi? A może proces zmian jest już nieodwracalny? Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy według was te kraje są jeszcze w stanie się uratować, czy może to początek końca pewnej epoki w Europie? Wasze opinie pomogą nam zrozumieć, jak wy widzicie przyszłość i jakie mogą być ewentualne rozwiązania i czy takowe są w ogóle. Jeśli materiał Was zainteresował, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i udostępnieniu filmu. To najlepszy sposób, by takie treści mogły dotrzeć do większej liczby osób. A jak będziecie mieli czas i ochotę, zapraszamy również do wciśnięcia subskrypcji plus i wspierania nas w sposób, który pomaga nam finansowo w tworzeniu takich filmów. Pamiętajcie, liczy się każda złotówka. Z góry dziękuję w imieniu własnym i całego zespołu. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.